Dzisiaj będzie o słuchawkach. Słuchawkach premium. A?
Zagrajnik T V.
Dzisiejszy materiał będzie krótki, zwięzły i na temat. A tematem będą najnowsze słuchawki Corsaira, naszego partnera technicznego. Słuchawki premium, jako się rzekło, choć nie z najwyższej półki cenowej. Mowa o H S osiemdziesiąt R G B Wireless, które miały swoją premierę właśnie w sierpniu tego roku. A ja używam ich od niemal miesiąca, no i oto co mam do powiedzenia na ich temat. H S osiemdziesiąt to słuchawki dedykowane przede wszystkim graczom i zdradza to już ich design. Może nie tyle agresywny, do czego przyzwyczaiły nas przez lata peryferia dla graczy, ale już z pewnością nieco drapieżny, a przynajmniej ciut. Większość elementów słuchawek, jak muszle i pałąk, wykonane są z przyjemnego w dotyku wysokiej jakości tworzywa i tylko ich łączenie jest metalowe. Dzięki temu całość jest lekka, a jednocześnie jedyne części będące w ciągłym ruchu są odporne na uszkodzenia. Mimo groźnie brzmiącego R G B w nazwie, H S osiemdziesiąt podświetlone jest raczej subtelnie, bo mowa tu wyłącznie o logo. To może mieć różne umaszczenie, a możemy je oczywiście dowolnie zmieniać z poziomu aplikacji iCUE. Co rzecz jasna oznacza, że podświetlenie może być zgrane ze wszystkimi innymi świecącymi urządzeniami od Corsaira. Muszle może i nie wyglądają na olbrzymie, ale w całości okalają nawet moje wielkie i muskularne uszy, co w połączeniu z naprawdę mięciutką, wyściełającą je gąbką i opaską pod pałąkiem powoduje, że nawet po kilku godzinach ciągłego użytkowania nie odczuwa się żadnego dyskomfortu. Jak na słuchawki gamingowe przystało, H S osiemdziesiąt mają mikrofon i w tym wypadku jest on wbudowany na stałe na lekko elastycznym pałąku. Domyślnie jest wyciszony, a odcisza się dopiero po opuszczeniu, co sygnalizuje zmiana koloru diody. I brzmi on naprawdę nieźle, co możecie stwierdzić sami, bo cały poświęcony mu fragment został nagrany właśnie za jego pomocą. W przypadku pozostałej części tego filmu korzystałem jak zawsze z Elgato Wave trzy. Mikrofon posiada opcję nasłuchu, dzięki czemu rozmawiając z innymi słyszymy swój głos. I dla mnie na przykład jest to funkcja obowiązkowa i bez niej właściwie nie jestem w stanie korzystać z mikrofonu mając na uszach słuchawki. No tak już mamy. No ale przejdźmy do brzmienia słuchawek, bo to w końcu w każdych słuchawkach najważniejsze. Otóż H S osiemdziesiąt mogą być naprawdę głośne, mogą mieć naprawdę potężne basy i generalnie mogą brzmieć fantastycznie. Mogą, jeżeli tylko wybierzemy zadowalający nas preset w equalizerze lub jeżeli stworzymy własny. Bo w zależności od tego, co pogrzebiemy w ustawieniach albo czego nie pogrzebiemy, równie dobrze H S osiemdziesiąt mogą dla nas brzmieć tak sobie. Nie zdziwię się, jeżeli na domyślnych ustawieniach komuś zupełnie nie podejdzie brzmienie tych słuchawek i będzie się zastanawiał, za co tak naprawdę dał taką kasę. Dlatego uczulam, by po podłączeniu słuchawek pogrzebać parę minut w iCUE i dopasować pod siebie ich brzmienie, bo możliwości na tym polu są naprawdę olbrzymie. I wówczas można osiągnąć fantastyczne efekty wpasowujące się w każdy gust. Nie jest to oczywiście jakość słuchawek audiofilskich, ale zdecydowana większość osób powinna być więcej niż zadowolona z brzmienia H S osiemdziesiąt. Jeszcze w kwestii brzmienia, to słuchawki obsługują też technikę Dolby Atmos, to oznacza wysokiej jakości dźwięk przestrzenny, dający świetny efekt nie tylko w kompatybilnych grach, ale też w wielu filmach.
Jak wskazuje sama nazwa, H S osiemdziesiąt to słuchawki bezprzewodowe i łączą się one z komputerem za pomocą Wi-Fi, co oczywiście oznacza konieczność wcześniejszego podłączenia dongla. Oczywiście opcjonalnie można się też połączyć kablem, na przykład gdy słuchawki wymagają naładowania. Przy połączeniu bezprzewodowym H S osiemdziesiąt wykorzystują autorską technikę Corsaira, czyli split stream. Ta do minimum zmniejsza opóźnienia i, co w przypadku słuchawek ważniejsze, w odczuwalny sposób zwiększa ich zasięg. Na pewno nie na tyle, żeby łazić z nimi po całym mieszkaniu, ale możemy mieć pewność, że przynajmniej będąc w tym samym pokoju co komputer, sygnał cały czas będzie doskonale stabilny. Skoro przy bezprzewodowości jesteśmy, to Corsair deklaruje, iż H S osiemdziesiąt powinny działać na jednym ładowaniu około dwadzieścia godzin i rzeczywiście, u mnie słuchając odczuwalnie poniżej połowy głośności, czyli nadal dość głośno, wytrzymało nawet parę godzin dłużej. Aha, słuchawki działają też z PlayStation pięć i PlayStation cztery. Trzeba je tylko podłączyć do portu U S B konsoli i już. Żadna więcej konfiguracja nie jest konieczna. A więc dla kogo są słuchawki H S osiemdziesiąt? Dla graczy, którzy rozglądają się za modelem premium, ale jednak nie chcą dać za niego najwyższej możliwej kwoty, bo z ceną nieco ponad sześćset złotych H S osiemdziesiąt daleko jeszcze do najwyższej półki. A mimo to mają sporo bajerów, świetne brzmienie, porządny mikrofon, no i do tego jeszcze wyglądają stylowo. Więc jeżeli szukaliście akurat nowych słuchawek, no to być może już znaleźliście. H S osiemdziesiąt R G B Wireless od Corsaira, naszego partnera technicznego. W każdym razie na zagrajnikowych live'ach będziecie nas od teraz oglądać właśnie z tymi słuchawkami na uszach. No, to dajcie znać, co myślicie o H S osiemdziesiąt i pochwalcie się, z jakich słuchawek wy korzystacie na co dzień. No i cóż, trzymajcie się!